Widzowie znają ciebie z teatru, znają ciebie z serialu, znają ciebie też z filmów. No i jednak jesteś taką osobą, którą, kurczę, większość ludzi, co smutne, bo to być może, znaczy na pewno jakoś tam ogranicza, wiesz, twoje szerokie aktorskie horyzonty, no ale jednak jak ludzie ciebie widzą, to pewnie mają w głowie: o kurde, jaki fajny gołąb, ty, a czy to jest to samo imię? Ty obserwujesz jeszcze tą wegowską taką klatkę na sobie?
Tak, i właśnie dlatego chciałem z tej klatki wyjść. I dużo właśnie odrzucam już propozycji podobnych do filmów Patryka Vegi. Już nagrałem się, wiesz, takich złych ludzi, gangsterów i chciałbym zagrać co innego. Na szczęście udało mi się zagrać u Kasi Adamik, Boże, Marysi Sadowskiej, przepraszam, Marysia, wyleciałaś mi z głowy. U Marysi Sadowskiej zagrałem trudną rolę, bo zagrałem geja, więc dla mnie to wyzwanie i trudna rola. Mam nadzieję, że w przyszłości zagram, nie wiem, u pana Smarzowskiego, może u pani Agnieszki Holland. Chciałbym zagrać coś innego, nie po warunkach się rozwijać. Myślę, że sobie dam radę. No, nie chciałbym mieć takiej płatwiźnie, no, czyli granie po warunków i grania cały czas wciąż tych samych ról. Tak jak mówię wcześniej, odrzucam już takie role.
W podobnym miejscu, jak ty byłeś tych kilka lat temu, jest teraz Antek Królikowski. To jest trzeci film Vegi pod rząd, w którym on gra. Czy ty myślisz, że on też wpadnie w tą klatkę i czy ty, nie wiem, może się trochę o to boisz, w sensie gdybyś miał mu coś doradzać?
Wiesz co, ja właśnie jestem z Antkiem w dobrym kontakcie, bo mogę powiedzieć, że się przyjaźnimy i właśnie o tym rozmawialiśmy, że Antek zrobił świetne ostatnie dwie role, jakby w filmie Pętla i
Bad Boy.
Bad Boy, ale niestety są to dwie podobne role, więc super, super, super dwie kreacje, natomiast jedna bardzo podobna do drugiej. Czy będzie następny film, który będzie inny? Nie wiem, no... Myślałem, że Patryk trochę będzie robił coraz inne filmy, no ale robić cały czas takie podobne kino. I nie wiem, ja na przykład już podziękowałem Patrykowi, fajnie, że dzięki niemu zaistniałem i wszystko super, ale ja bym chciał od tego kina trochę odejść i spróbować czegoś innego. I z Antkiem rozmawialiśmy i Antkowi też to mówiłem. I Antek, no nie wiem, czy skorzysta z moich rad, ale wiesz, no ja miałem też dużo z początku odrzucanych ról, dlatego że każdy mnie kojarzył tylko z Patrykiem Vegą. I ciężko było naprawdę wyjść z tej szuflady i pokazać, że naprawdę potrafię zagrać coś innego, tak jak tu w teatrze, czy u innych reżyserów, naprawdę było mi bardzo ciężko. Więc Mam nadzieję, że Antek zresztą ma swój rozum.
Wymarzona rola życia, bo ja na przykład, ja się też osobiście tutaj przyznam, nie wiem, co jest, niektórzy mówią, że to są tandetne filmy, słabe, robione na jedno kopyto. Ilekroć widzę Jamesa Bonda, myślę, kurde, chciałbym tam być. A twoja?
Wiesz co, ja bym chciał zagrać coś takiego, mówię, nie po warunkach. Ja bym w jakimś melodramacie bym zagrał, wiesz, może bym jakiegoś przystojnego, no, amanta, nie przystojnego, bo wiadomo, nie da się oszukać, ale jakiś taki, wiesz, jakiś romantyczny film, jakiegoś amanta, coś takiego trudnego do zagrania, bo widzisz, bo widać, jak wyglądam, nie jestem najprzystojniejszy, a może udałoby mi się jakoś wykreować jakąś fajną postać.
Bez przesady.